Pytanie, kto nas posiada? To pytanie z gatunku, kto posiada większość zasobów naszej planety. I szokująca teza, która pojawiła się w publikacji, którą zaraz Państwu pokażę, którą sami przeczytajcie i przeanalizujcie, a ja z niej tylko wypunktowałem takie najważniejsze konstatacje. Szokująca konstatacja generalna jest taka, że dwie kompanie, Vanguard i BlackRock, posiadają większość, już w tej chwili większość zasobów na naszej planecie. Jest takie sformułowanie w tym tekście, które mnie uderzyło i które przytoczę w oryginale. The power of these two companies is beyond your imagination. Siła tych dwóch kompanii jest poza naszą wyobraźnią. Akcje największych światowych korporacji należą do tych samych inwestorów instytucjonalnych, a w konsekwencji indywidualnych. Konkurujące ze sobą marki na rynku, np. Coca-Cola i Pepsi, wcale nie są konkurentami. Ich akcje są własnością tych samych firm inwestycyjnych. Vanguard i BlackRock nie tylko mają akcje, mają także akcje inwestorów, banków inwestycyjnych, funduszy inwestycyjnych, funduszy ubezpieczeniowych. Wszędzie tam są akcje BlackRock i Vanguard. Z raportu Bloomberga, a więc wcale nie prawicowego przecież, wynika, że obie te firmy w 2028 roku będą miały wspólne inwestycje wartości 20 bilionów dolarów. Oznacza to, że będą właścicielami prawie wszystkiego. Bloomberg nazywa BlackRock czwartą władzą, a więc już nie media, które Bloomberg posiada w pewnych zawikłanych dosyć łańcuchach właścicielskich, które nie Bloomberg posiada, a BlackRock ma na nie wpływ w tych zawikłanych łańcuchach właścicielskich, ale po prostu czwarta władza. BlackRock pożycza pieniądze bankom centralnym, jest także ich doradcą. Wielu pracowników korporacji BlackRock zasiadało w Białym Domu zarówno z George'em Bushem, czyli z republikaninem, jak i z Barackiem Obamą, demokratą. BlackRock łączy wszystkich. Larry Fink, dyrektor generalny BlackRock, jest przyjmowany wszędzie na najwyższych salonach świata. Nie jest jednak tym, który pociąga za sznurki, twierdzą znawcy. Największym udziałowcem BlackRock jest Vanguard. To jednak niewiele mówi, dlatego że gdy próbujemy rozpoznać akcjonariuszy udziałowców Vanguard, okazuje się, że to jest prywatna firma, która strzeże tej informacji. A więc w konsekwencji pozostaje Vanguard. Raporty Oxfam i Bloomberg mówią, że 1% mieszkańców Ziemi posiada więcej pieniędzy niż pozostałe 99%.
Oxfam twierdzi, że 82% wszystkich zarobionych w 2017 roku pieniędzy trafiło właśnie do tego 1% mieszkańców Ziemi. 82% wszystkich zarobionych pieniędzy. BlackRock i Vanguard posiadają monopol w niemal wszystkich branżach na świecie poprzez zawikłane układy właścicielskie, w których mają decydujące akcje jako firmy inwestycyjne drugiego i trzeciego rzędu. Kto posiada BlackRock i Vanguard? I tu już tylko domysły, ale te domysły idą w kierunku najbogatszych rodzin na świecie, z których część to członkowie także królewskiej rodziny w Wielkiej Brytanii. Dlaczego o tym nie wiemy? Bo 90% międzynarodowych mediów należy do konglomeratów, 9 konglomeratów medialnych, na które wielki wpływ ma BlackRock i Vanguard. Organizacje, które dostarczają wiadomości, są opłacane przez organizacje non-profit. Różne organizacje non-profit, fundacje założone przez tą właśnie elitę, skupioną w BlackRock i Vanguard, tylko po to, aby mieć wpływ na media. George Carlin stwierdził, klub, który wie o BlackRock i Vanguard, to bardzo mały klub, a ciebie w nim na pewno nie ma. Od śniadania, które jesz, po materac, na którym śpisz. Wszystko, co nosisz i konsumujesz, w dużej mierze zależy od tych właśnie dwóch firm. Facebook, który jest właścicielem WhatsApp i Instagrama, Alphabet, który jest matką takich firm jak Google i największym inwestorem w Androida, jeden z dwóch systemów operacyjnych smartfonów, plus Apple i Microsoft, to są władcy przestrzeni wirtualnej, która teraz rośnie. I 80% akcji Facebooka posiadają ci, którzy posiadają także firmy żywnościowe, wydobywcze, modowe i inne. Vanguard i BlackRock. Twitter to także ci sami inwestorzy. Apple i Microsoft też. Mówiąc krótko, Bill Gates, którego uznajemy za, jedni uznają za dobroczyńcę ludzkości, chyba mniejszość jednak, drudzy uznają za wcielonego diabła, jest także tylko pacynką w rękach BlackRock i Vanguard. Tak samo jest w branży wydobycia. Najwięksi inwestorzy wykupują wszystkie surowce. Tak jest w branży spożywczej i farmaceutycznej. Marki modowe, panele słoneczne, rafinerie, firmy tytoniowe, instytucje naukowe, ubezpieczenia. Wszędzie tam jest długa ręka BlackRock i Vanguard.
Jak to się dzieje? Ponieważ inwestorzy instytucjonalni, którzy monopolizują wpływy w różnych korporacjach, często konkurencyjnych rzekomo wobec siebie, mają nad sobą firmy inwestycyjne, a te firmy inwestycyjne mają swoich najważniejszych udziałowców. I tak ta piramida idzie do góry. Na górze są tylko dwie korporacje. Forbes w marcu 2020 roku stwierdził, że na świecie było wtedy w marcu 2020 2095 miliarderów. Stosunkowo niewielki klub. Do mediów docierają za pomocą organizacji non-profit, takich chociażby jak Fundacja Open Society Sorosza czy Fundacja Melindy i Billa Gatesów. Microsoft, decydują w nim trzy firmy. Vanguard, BlackRock i Berkshire Hathaway. To oni właśnie wynajęli agencję Hill and Knowlton, aby ośmieszać i dezawuować ludzi sprzeciwiających się ich globalnym pomysłom. Przypomnę, że ta sama agencja Hill and Knowlton była bardzo aktywna w czasie wojny na Bałkanach. I ta agencja wyprodukowała zdjęcie chorego na gruźlicę Serba, który był bardzo wychudzony. Postawiono go za drutem kolczastym i w świat poszło zdjęcie, że to jest więzień obozu koncentracyjnego założonego przez Serbów. Potem oczywiście wszystko wyszło na jaw, ale kogo to już obchodzi, jak wojna się skończyła. To jest Hill and Knowlton. Jak Państwo prześledzicie działania agencji Hill and Knowlton, to przypomni się Państwu film, który został przetłumaczony na język polski jako Fakty i Akty, o wywołaniu fikcyjnej wojny po to, żeby wygrać polityczne zawody. Ale Hill and Knowlton to tylko ramię. Tak naprawdę ramieniem porusza BlackRock i Vanguard. Spójrzmy na układ właścicielski w Bertelsmannie, jednym z największych europejskich koncernów medialnych. To jest jedna z 9 największych grup medialnych na świecie. Co posiadają? RTL, 45 stacji telewizyjnych, 32 stacje radiowe. W 11 krajach działają. Są współwłaścicielem największego wydawcy książek na świecie, Penguin Random House. Akcje Bertelsmanna posiadają trzy rodziny. Belgijska rodzina Van Thillo, belgijska rodzina Leysen i niemiecka rodzina Bertelsmann Mohn. Wszystkie te trzy rodziny w czasie II wojny światowej były zaangażowane po stronie Adolfa Hitlera.
W dziennikarstwie jednym z najpotężniejszych czynników wpływu jest tak zwany Project Syndicate. Organizacje, które dostarczają wiadomości, są opłacane przez organizację non-profit, a ma nad tym pieczę Project Syndicate. Światowe Forum Ekonomiczne w Davos. O, tu Państwo zastrzyżecie uszami, trochę uśpieni tą narracją. Budżet tej organizacji non-profit, na której czele stoi szwajcarski profesor Klaus Schwab, jest budowany ze składek, wcale nie małych, tych, którzy tam uczestniczą, ale przede wszystkim jest budowany przez BlackRock, Fundację Open Society, Fundację Billa i Melindy Gatesów oraz firmy, które są kontrolowane przez BlackRock i Vanguard. Szwajcarski profesor Klaus Schwab jest znany już dziś z haseł Reset i odbudujmy cywilizację lepiej. Klaus Schwab twierdzi także, to jest bardzo ciekawe twierdzenie, że ludzie nie posiadają nic poza pracą. Do 2030 roku, zdaniem Schwaba, nie będziemy nic posiadać i wtedy będzie dobrze. Ja tylko przypomnę, że narracja zniszczmy dotychczasową cywilizację i odbudujmy lepszą towarzyszyła już rewolucjonistom Lenina. Potem towarzyszyła Hitlerowi. Ta sama narracja dziś towarzyszy Klausowi Schwabowi. To jest narracja, którą można odnaleźć gdzieś w pismach Sabataj Cwi. 1666 rok. To właśnie sabateiści, których pewnym odłamem byli potem frankiści, mówili, że świat jest jak źle zrośnięta noga i trzeba ją złamać, żeby dobrze złożyć. Coś to Państwu przypomina, prawda? No właśnie. Tyle Państwu naopowiadałem dziś w takim telegraficznym skrócie. Teraz spójrzcie na publikację, którą starałem się Państwu streścić. Jest bardzo ciekawa publikacja i to właściwie chleb, który odebrałem Aleksandrze Bruce, która opublikowała ten ciekawy tekst na portalu Humans Are Free. To są ludzie, którzy walczą o wolność. Musimy zrozumieć, kto posiada świat, żeby wiedzieć, co nam grozi.